W ogóle stary, bardzo się cieszę, że zabrałeś mnie do tego sanatorium w tym Ciechocinku.
Wiesz jak jest. Co to za miasto? Co to za miasto? Co to za miasto? Jechane! Au! Trochę te koncerty są męczące, aczkolwiek lubię to. Dlatego pokażę wam coś fajnego. Patrzcie. A nie mówiłem? Będzie mi tego kiedyś brakowało ogólnie.
Dobra, okej, ja będę już na dole czekał. Dobra. Yo. No i powiem wam tak, spóźnienia według pierwszoplanowanego wczorajszego info, na które sobie nastawiałem budzik, to i tak jest rekord, bo tylko czterdzieści minut, czyli na pewno się nie spóźnimy, to jest pewne, bo my się nigdy nie spóźniamy. Nieważne jakbyśmy byli spóźnieni, to my się nigdy nie spóźnimy, to jest w ogóle hit. Jakby to powinno się wpisać w takie ramy, że to jest niemożliwe, a jednak możliwe. I teraz powinna być reklama jakiegoś energetyka. Trapper. Niemożliwe, ale możliwe. <laughs> Pierdolę dzisiaj w ogóle. Jedziemy dzisiaj na S B M Festival. Jest y, czwartek, dwudziestego czwartego sierpnia. Gramy dzisiaj o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści pięć. Nigdy nie byłem na S B M Festiwalu, dlatego jestem bardzo ciekawy, jak, jak to wszystko będzie wyglądało. Chociaż z tego, co widziałem po relacjach, bo to się dzieje już od wczoraj, od środy, to jest naprawdę grubo i aż się nie mogę doczekać.
Siemano mordy, dzisiaj krótki wstęp. Witam was bardzo serdecznie w siódmym odcinku już twojego ulubionego Hypemana. I jeżeli jeszcze nie zostawiłeś subskrypcji, to zrób to teraz. I jeżeli jeszcze nie zostawiłeś łapki w górę, to zrób to na sam koniec filmu albo teraz. I to jest wszystko z moich ogłoszeń parafialnych. I zapraszam was na siódmy odcinek z serii Twój ulubiony Hypeman. Pał, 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 pał.
Tak naprawdę nie jedziemy na żaden festiwal rapowy, tylko
Country Music Festival C M F dwa tysiące dwadzieścia trzy. Piękne życie, chill, western, życie to western. Całe życie dziki zachód.
Dziękuję za chwilę cierpliwości. Niestety nie mamy tak szybkich terminów.
Okej.
Okej, mamy to, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Dziękuję, do widzenia.
A sorry. To jest bardziej powiedz, że ćwiczysz, nie mówiąc, że ćwiczysz.
Matko jedyna. To pan ćwiczy?
Coś nie coś potrafię. Jak z tego mema. Muszę to wkleić, wiesz.
Coś nie coś potrafię.
Co nieco potrafię. Co nieco potrafię.
Ale co, sztuki walki? Nie.
Coś nie coś potrafię.
Może nie w windzie.
Piachu, możesz przestać gadać? To jest Ochota, gdzie się znajdujemy? Ta jest. Betoniara! W ogóle stary, bardzo się cieszę, że zabrałeś mnie do tego sanatorium w tym Ciechocinku. Jakby powiem ci, że mega tego potrzebowałem.
No.
Chill, relaks. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Ja tu już byłem trzy razy. Chłopy normalnie. Opa.
Hotel lobby. Meet me on a hotel lobby.
O, mój brat się mnie pyta, czy jestem w Krakowie. To mówi, że takie zdjęcie. Centrum Warszawy, centrum Warszawy.
Stary, centrum Warszawy? Mam nadzieję, że tu jest stary ławeczka.
Nie ma.
Nie, musi być.
Nie ma.
Ale jest taki...
Chłopaki tutaj na stojąco jarały.
Kasyno! Nie.
Czemu my tu jesteśmy dwa dni?
Yy... Nie, nie promuję wcale kasyna. Nigdy nie yy, betujcie, pana, yy, pamiętajcie, że to jest naprawdę ryzyko, wiąże się to z ryzykiem i to jest naprawdę złe, zły nawyk.
Nie, nie.
Nie polecałem. Masz może ognia? Ten nawyk też jest zły, aczkolwiek C B D, jestem John Roosevelt, <laughs> przetestowałem sam ten susz i potwierdzam, jest okej, jest wszystko w porządku. Tak, tak samo uważajcie na kasyna, naprawdę tracicie tam pieniądze.
Zostało. Mhm.
Ale trzeba sprawdzić, które jest czynne.
A
Wiesz jak jest. Czy byłeś kiedyś w Rzymie? Trzymaj.
czy byłeś kiedyś w Rzymie, albo czy byłeś kiedyś w Rzymiance? Yy, Lepiance, k***. Stary, pomyliło mi się, bo ja tutaj o geografii akurat. Powiedz, byku, jak będziesz gotowy, to przeprowadzimy wywiad, dobra? Jak coś, to zapraszamy też Kacperek, bo ty też byłeś bohaterem tak naprawdę, więc tutaj też macie Kacperka, bohatera wcześniejszego odcinka,
Mordo, to jest dopiero mój trzeci drink, Kacperek dzisiaj grzecznie.
który mam nadzieję, że już widzieliście, a jeżeli jeszcze nie widzieliście, to koniecznie sprawdzajcie.
Nic się nie zmieniło, zostają ci sami ludzie, te same grono, jest lepiej, jest dużo pieniędzy. Zaczęli się odzywać sponsorzy, bardzo chciałbym pozdrowić Red Bulla z tej strony.
Mhm.
Nowy IQOS Iluma jest już zamknięty z dwóch stron. Dzięki temu wkłady nie zostawiają zanieczyszczeń i są długotrwałe.
Ale ja nie, ja nie reklamuję w moim kontencie ty, wyrobów tytoniowych, bo jestem sportowcem. Ogólnie mieliśmy nie pić.
Zatem przepraszam za uwagę.
Także przepraszamy, ale my tu mamy wywiad.
Ogólnie mieliśmy nie pić i miało być dzisiaj na spokojnie, ale okazało się znowu, że mamy kierowcę i pewnie, be, i pewnie się skończy tak jak ostatnio, czyli na trzech drinkach.
O. Mhm. A kto kierowcą? Chorąży? <laughs> Kacperek, to jest piąta nad ranem!
<laughs>
Piąta nad ranem, Kacperek pije trzeciego drinka. Sławne trzy drinki, no.
Sławne trzy drinki Kacpra, każdy pewnie wie, jak to wyglądało.
Historyczne. Więc nie będę pierdolił, po prostu dzisiaj wjeżdżamy na grubo, nie? Jechane! Au!
Powodzenia, mój przyjacielu.
Wjeżdżam, rozjeżdżam.
Ła!
Wjeżdżam, rozjeżdżam i zjeżdżam.
Bez zjeżdżania, bez zjeżdżania.
Wjeżdżam, rozjeżdżam i zjeżdżam.
Siemano Warszawa, jesteście tu? Elegancko! Zaraz wjeżdża Michel i K B i co? Rozpierdalamy tą imprezę! Lecimy z tym!
Jest, jest Cikala V chyba, co?
Chuj ludzi, w chuj ludzi! Jutro mnie tu nie ma, dawaj mordo już po lewo! Moje logo kominiara!
Raz, dwa, trzy!
Ej! Moja prawa strona zróbcie hałas! Moja lewa strona zróbcie hałas! Prawa strona jeszcze raz zróbcie hałas! Dlatego wszyscy razem zrobimy hałas!
Daj mi sobie bluzę, będzie lżej.
Pa, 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 pa.
Mamy tu coś!
Trochę te koncerty są męczące, aczkolwiek lubię to. Dlatego pokażę wam coś fajnego. Czekajcie. Już za chwilę, patrzcie. A nie mówiłem?
Crazy.
Outside, we outside, nigga.
Turn this shit up, for real, for real.
Będzie mi tego kiedyś brakowało ogólnie.
W sumie od początku tego roku robimy taką serię na YouTubie pod tytułem Twój ulubiony Hypeman i polega ona po prostu na tym, że jeździmy z kamerką i kręcimy to, co się dzieje. Dlatego wy też będziecie dzisiaj i teraz was proszę. Raz, dwa, trzy i... Co to za miasto? Co to za miasto? Co to za miasto? Zróbcie hałas! Raz, dwa, trzy i... Getto! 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 Wszyscy lecą! Zróbcie hałas dla ziomala! Bartek, to jest dla ciebie. Popatrz dla kogo, dla kogo.
Ja pierdolę, no to grubo. Wow! Bardzo dziękuję wam bardzo. Widzicie, co odjebaliśmy?
Chodźcie teraz znowu cała ekipa tutaj. Zrobimy sobie zdjęcie z wami. Zgodzicie się na to? Trzy, dwa, jeden, hałas! Okej, wielkie dzięki, pięknie się. Okej, jesteście wszyscy gotowi? Jesteście gotowi! Nawet jak rozbiję pan, to ty umiesz jak jest, to jest śpiewać stres. Robić pieniądz cały dzień! Robić pieniądz cały dzień! Robić pieniądz cały dzień! Tak jest! Jesteście kurwa najlepsi, wszystkiego dobrego, mordo.
Diamond! Nic się nie spodziewałem w ogóle.
Wiem, dlatego stary, dlatego jechaliśmy w trójkę.
Wieku! Puśćcie muzę głośniej!
Puść, ale nie leci żadna muza, stary.
Daj teraz poja...
Eee! Eee!
Czekaj.
Eee!
Dawać następne fanty!
Eee! Eee!
Nigdy czegoś takiego nie zobaczycie jak u najlepszego hypemana, kurwa.
piętnaście! czternaście!
Nie, coś innego, coś na takiej energii.
Panowie, Szczęśliwego nowego roku, kurwa!
Tego chłopa, kurwa, z ziomkami jeździłem samochodem, kurwa, po trzeciej w nocy, po czwartej w nocy i słuchałem tego chłopa. Także wielkie dzięki, nie spodziewałem się stając tu przed kamerą.
No jasne, że możesz! Czekaj, czekaj.
Cicho, cicho.
Show biznes! Show biznes! Wszystkiego dobrego. Dzięki, dzięki. Mogę jeszcze ja? Jedziemy! Ameryki przez Australię do Afryki. Bolą mnie nogi! Nawet nie wiedziała, że to był.
Jest zajebiście? Jest zajebiście? A, a kto, kto ty jesteś?
A, dobra, myślałem, że... Dobra.
Kto ty jesteś?
Robisz fotę? Jak to kto ja jestem? Kurwa. Ja na początku myślałem, że mam zrobić fotę.
A cię poprosili o fotę? A kim ty kurwa jesteś?
Ja jestem Kuba.
Ale jak jeszcze jedna osoba dzisiaj podejdzie do ciebie.
To jest show biznes. Ogólnie jest taka sytuacja, że dzisiaj podbił do mnie Czerwin, którego serdecznie pozdrawiam. I też, kurde, myślał, że jestem Miszel. Na początku go chciałem wkręcić, ale, ale jest to mega w porządku mordeczka i po prostu nie wytrzymałem i powiedziałem mu, że, że nie jestem Miszel, ale ludzie, uważajcie, z kim robicie zdjęcia, bo może się trafić ktoś taki jak ja i może was nieźle wyjebać na mydło.
Że nie jesteś Michel. <laughs> Na fotę.
Dzisiaj znowu kilka zdjęć zrobionych, a wyszliśmy dosłownie do ludzi na dziesięć minut, więc kurde, show biznes jest raczej dla mnie, nie?
A wiesz, ja, ja się jaram tym, że stary, wiesz, co koncert tak naprawdę ludzie podbijają za tą fotkę, ja się tym jaram, naprawdę.
Tak, tak.
Jeżeli dotrwałeś do końca, to oczywiście bardzo Ci dziękuję. Zostaw jakiś komentarz po sobie na dole i do zobaczenia w ósmym odcinku Twojego ulubionego Hypemana. Pau!